Witamy na naszym kanale. Zapraszamy do obejrzenia kolejnego rankingu dziesięciu najciekawszych i najdroższych przedmiotów, które były kupione w zeszłym miesiącu na stronie internetowej Violity na sumę łączną ponad dziewięćdziesięciu tysięcy euro. Nasz dzisiejszy ranking otwiera luksusowy naszyjnik wykonany z bursztynu w niemieckiej fabryce bursztynu w Królewcu. Za biżuterię ważącą prawie sto trzydzieści gramów sprzedawca zaakceptował ofertę cenową w wysokości dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt osiem euro. Dziewiąte miejsce zajął rzadki, jednoprzyciskowy chronograf czterdziestego kalibru z obrotową lunetą niemieckiej marki Hanhart. Zegarek, który wykorzystywali piloci Luftwaffe, został sprzedany za dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt osiem euro. Na ósmym miejscu pojawiła się licytacja, w której składzie znalazły się dwa unikatowe obiektywy fotograficzne Arsat sto sześćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt pięć milimetrów, jednego z największych zakładów w Ukrainie, Arsenał. Zwycięska dziewięćdziesiąta pierwsza oferta przyniosła sprzedającemu kwotę dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt trzy euro. Siódmy schodek otrzymał koronny talar Zygmunta trzeciego Wazy o wysokim stopniu rzadkości, wybity w Mennicy Bydgoskiej w tysiąc sześćset dwudziestym siódmym roku. Srebrna moneta o wadze ponad dwudziestu ośmiu gramów w bardzo dobrym stanie została kupiona za dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt pięć euro. Pierwszą piątkę najdroższych aukcji października zamyka medal za odwagę pierwszej klasy, wybity w złocie za panowania Mikołaja drugiego. Za dość rzadką odznakę kolekcjonerzy zaproponowali najwyższą cenę w wysokości trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt euro. Piąte miejsce zajęła niezwykle rzadka moneta czasów panowania polskiego króla Jana drugiego Kazimierza, Ort Koronny, który w tysiąc sześćset pięćdziesiątym pierwszym roku karbował się tylko kilka miesięcy w Mennicy Miejskiej w Bydgoszczy. Zwycięska dwieście pięćdziesiąta siódma oferta przyniosła sprzedającemu cztery tysiące sześćset piętnaście euro. Na czwartym miejscu znajduje się jedna z największych złotych jubileuszowych monet Ukrainy, dwieście pięćdziesiąt hrywien z dwa tysiące szesnastego roku, poświęcona dwudziestej piątej rocznicy odzyskania niepodległości Ukrainy. Moneta, której nakład wynosił zaledwie czterysta egzemplarzy, została wyceniona przez nabywcę za sześć tysięcy dwieście osiemdziesiąt jeden euro. W trójce liderów znalazł się gwintowy Order Lenina trzeciego typu z numerem seryjnym drugiego typu, co spotyka się niezwykle rzadko. Dlatego licytacja wywołała prawdziwą burzę wśród kolekcjonerów, którzy zaproponowali za przedmiot siedem tysięcy trzysta dwadzieścia trzy euro.
Drugie miejsce zajął zestaw nagród Walentiny Maksimiwny Tkaczenko z Kamieńska, pełnego kawalera Orderu Chwały Pracy. Trzy ordery i medale z dokumentami, odznakami, świadectwami i gazetami z wzmiankami zostały kupione za osiem tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt cztery euro. Najdroższą licytacją października, a być może i roku, stał się luksusowy, platynowy pierścionek z brylantem o masie prawie dziesięciu karatów. Ozdoba wykonana w Paryżu przez potomków słynnego kijowskiego jubilera Josypa Marszaka została kupiona za rekordowe czterdzieści osiem tysięcy czterysta pięćdziesiąt dziewięć euro. Dziękujemy za oglądanie tego filmiku. Subskrybujcie nasz kanał, aby nie przepuścić następnego wideo o najdroższych przedmiotach. Zachowamy historię razem z Violity.